Ja też będę mógł później po Kasi powiedzieć?
Tak.
Będziesz.
Będziesz mógł. Pewnie.
Dziękuję, Kasiu.
Ja też.
Kasia, Kasia daje przysłowie.
Proszę przede mną. E, także ten, e, co mam zacząć od początku? Od genezy choroby, czy od e, teraz?
Co uważasz, że w tym momencie jest ważne, żeby powiedzieć, żeby każdy wiedział, jaki jest teraz twój stan, a jaki był?
Wiecie, jaki był mój stan?
Wiemy. No.
Dobra, wiesz co, ja wam zaktualizuję, a e, też chciałam złożyć później takie świadectwo. Będziemy na, później mogli nagrać od początku, jak się zakończy już moja ciąża.
Dzisiaj chciałaś jeszcze jedno świadectwo wydawać.
Nie, nie, później chciałam takie już całą ciążę podsum-
Cała ciąża. A to, ale to ja wiem. To, to ja już mówiłam Ewi, że my to nagramy.
Tak, a teraz e, chciałam zaktualizować, bo ostatnie e, no półtorej miesiąca było bardzo takie ciężkie, intensywnego leczenia z tymi przerzutami, wynikami. E, lekarz tam ułożył sobie to leczenie, mówił, że będzie bardzo ciężkie, no ale że po nim będzie poprawa. Ale właśnie w niedzielę tamtą, jak e, dostałam tak e, ostrego tego bólu i tak gwałtownie się wszystko pogorszyło, właśnie jak była ta modlitwa. Mm, w poniedziałek y, jeszcze zaczął się bardzo z takim dużym atakiem, nie mogłam nawet podstawowych wyników przejść. Y, I we wtorek rano, znaczy w poniedziałek się temu sprzeciwiliśmy, że dam radę, a we wtorek rano obudziłam się, jakbym w ogóle chora nie była.
Inny.
Jakby nic, totalnie. Nawet Adi tak patrzył, moja przyjaciółka, z którą się w tygodniu spotkałam, to tak nie dowierzała i tak od wtorku robię wszystko normalnie, nawet nie, czu- nie odczuwam podstawowych dolegliwości ciążowych. Yy, już nie mówiąc o jakimkolwiek bólu czy innych rzeczach.
Amen.
I jak poodbierałam wyniki yy, w piątek, to wszystkie są w normie, wszystkie się poprawiły. Yy, wczoraj byłam na wizycie u lekarza, który mnie badał i sam nie dowierzał, że to leczenie aż tak zadziałało skutecznie. Nie, nie brał tego pod uwagę, że to będzie aż taka poprawa. Także teraz mi dał miesiąc w ogóle przerwy od wszystkiego, żebym mogła się zacieszyć samą ciążą <laughs> i takimi rzeczami dla dzidziusia <laughs> ogarnąć i e, nic więcej nie będzie robić, badać. Kazał mi tylko sobie odpoczywać.
Po prostu być w ciąży.
Także no, dla mnie to jest super radość, że psychicznie tak, e, no normalnie tak po jednej nocy jakby wszystko minęło.
Jak za
E, całkowicie mogę Nikosia na ręce <laughs> brać, mogę się z nim normalnie bawić. E, także chwała Bogu jest, no.
Jest normalnie. Super.
Amen.
Super, amen.